Tragedia w domu Golców. Paweł przekazał smutne wieści: żegnaj kochana mamusiu. Paweł i Łukasz Golcowie pogrążeni są w żałobie. Sławni bracia poinformowali za pośrednictwem Instagrama o śmierci swojej ukochanej mamy Ireny Golec. Kobieta miała osiemdziesiąt pięć lat. Nie żyje mama braci Golców. Nie żyje Irena Golec. osiemdziesiątpięciolatka była mamą sławnych w całym kraju braci bliźniaków Pawła i Łukasza, którzy tworzą jeden z najpopularniejszych zespołów polskiej estrady Golec Orkiestra. Pani Irena była bardzo ważną osobą w życiu muzyków. To jej niejednokrotnie adresowali swoje występy. Pięć lat temu, kiedy mama sławnych bliźniaków obchodziła osiemdziesiąt urodziny, zadedykowali jej swój występ w Opolu. Kochana mamo, śpiewamy specjalnie dla ciebie, mówił wzruszony Paweł na opolskiej scenie. Występ z dwa tysiące dziewiętnastego roku był urodzinowym prezentem dla mamy, która nie mogła niestety przyjechać do Opola. Irena Golec dochodziła wówczas do sił po operacji kolana. Irena Golec była pierwszą fanką zespołu Synów. To jej zawdzięczali sukces, gdyż pierwsze kasety z nagraniami Golec Orkiestra sprzedawała sama na targu w Milówce. Mama sławnych bliźniaków najbardziej wierzyła w to, że zdobędą popularność. Całe życie pomagałam ile mogłam. Łatwo nie było. Chłopcy mieli tylko trzynaście lat, kiedy stracili ojca. Wszystko było na mojej głowie, trzymałam ich twardą ręką. Ale też w nich wierzyłam. Cieszy mnie, że obrali dobrą drogę, mówi pani Irena w jednym z wywiadów. Paweł Golec zamieścił poruszający wpis w sieci. Paweł Golec o śmierci mamy napisał w sieci. W poruszających słowach podziękował mamie. Jego pożegnanie łamie serce. Żegnaj kochana mamusiu. Dziękujemy ci za twoją miłość, za twój trud i poświęcenie, za każde twoje słowo i wiarę, której nieustannie nam dodawałaś. Dziękujemy za twój piękny uśmiech, za miłość do muzyki, którą w nas zaszczepiłaś i za każdą twoją modlitwę. Niech twój góralski głos niesie się po niebiańskich halach. Na zawsze pozostaniesz w naszych sercach. Odpoczywaj w pokoju, napisał Paweł Golec na Instagramie.